Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku Barana, witam oczywiście Was, kochani. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was tydzień i już patrzymy na pracę dwójkę denarową. Macie na emocje giermek pucharowy, no i tutaj na zdrowie karta śmierci. Co to znaczy w praktyce? Zaczynając od pracy macie dwójeczkę denarową i ta dwójka denarowa wskazuje na możliwość podjęcia pracy, ale też na tak naprawdę kilku prac, bo jest to karta różnych zajęć, żonglowania nimi lub podjęcia nawet dwóch prac naraz, które będą dawać różne źródła pieniędzy, natomiast coś tam się będzie działo, tak jak najbardziej. Jest to karta łączenia dwóch światów, możliwości oczywiście podróży, no i tutaj balansowania między dwiema opcjami. Pieniądz przychodzący, odchodzący, ale praca powinna być, no i takie pieniądze też pochodzące z pracy, która jest na przykład niezalegalizowana lub umowa nie jest stabilna, tak, czyli nie jest taką umową o pracę. Natomiast praca jako praca, tak, i pieniądz w związku z tym też jak najbardziej. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, w tym czasie czekają Was różnego rodzaju chwiejności, no i trzeba będzie się zmierzyć tutaj też przy okazji z tym, że czeka Was też trudny wybór, może się pojawić dodatkowe zajęcie w ramach tej pracy, której robicie, lub dodatkowej osobno wziętej, powiedzmy, z zewnątrz, która też da pieniądze czy zlecenia, tak, które będą dla Was okazjonalne i ten pieniądz będzie przychodził. Tak więc dobra karta na ten tydzień mimo wszystko i tego się trzymamy. Jeśli chodzi o emocje, mamy giermka pucharów. Giermek pucharów oznacza powodzenie u osób młodych, młodszych, zaproszenia, dobrą, ciepłą inicjatywę, sympatyczne osoby. Tak więc tutaj w tym tygodniu ktoś okaże Wam fajne zainteresowanie i warto by było się na to po prostu otworzyć. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj kogoś, tak samo możecie liczyć na to, że partner, partnerka będą serdeczni dla Was. Możecie otrzymać jakieś zaproszenie, nawet prezent, tak? Przy tej karcie dar, gest, miłe usposobienie jest wyznacznikiem tej karty. Dodatkowo spoiwem może się okazać właśnie młoda osoba lub chęć posiadania dziecka, które też zespoli dwie osoby. Tak więc bardzo fajna karta, to na pewno. Jeśli chodzi o zdrowie, tutaj karta śmierci, no jest to karta zmienna, tak, ale też nie powinniśmy się jej obawiać. Jest to karta transformacyjna. Na przykład, jeżeli mamy tutaj złe doświadczenia, chcemy, żeby już się coś zakończyło, to los jakby gdzieś tam zakańcza, tak? To jest karta wyjścia z czegoś, odejścia, zakończenia, przecięcia, tak? Jest to karta transformacji, może zmiany na przykład z waszego sposobu myślenia odnośnie z waszego stanu zdrowia. Generalnie jakaś zmiana, która spowoduje transformację, przemianę i coś, co na pewno tutaj zrewolucjonizuje wasze zdrowie. Natomiast W takiej dodatkowej opcji, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, warto zwrócić uwagę na układ moczowo-płciowy, narządy rodne i pewne rzeczy mogą powracać tutaj, czyli coś z przeszłości odnośnie dolegliwości będzie powracało, natomiast nie obawiamy się tego, to jest karta czasowa, tak więc tego się trzymamy. Dziękuję, przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku byka. Witam Was serdecznie, z tej strony oczywiście wróżka Apolonia. No i przedstawię Wam za chwilę tutaj horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was tydzień. Już patrzymy na pracę. Macie Królową Mieczy, na kwestię tutaj emocjonalną szóstka pucharów i na zdrowie Królowa Denarów. Co to oznacza? Królowa Mieczy na pracę. No jest to karta trudna, tak? Szukamy teraz pracy, chcemy ją otrzymać. No a Królowa Mieczy jest taką surową kartą, czyli oznacza surowe warunki, surowe osoby, zetknięcie się z trudnymi warunkami, tak, trudnymi rozmowami, wymaganiami, które będą ciężkie do przeskoczenia. I jeśli się umiejętnie do tego dostosujemy i jakby nie poddamy, tak, nie damy się też zgładzić, że tak powiem kolokwialnie mówiąc, tej Królowej Mieczy, możemy liczyć na to, że tutaj osiągnięcie sukcesu jest ważne i jest możliwe oczywiście. Natomiast jest to trudna karta i trzeba tutaj też się kierować własnym takim też surowym wbrew pozorom doświadczeniem. Natomiast tutaj pomocną osobą może być kobieta o jasnych włosach i taka osoba też może Was na przykład przyjąć czy rekrutować i to też jest ważny dosyć dla Was sygnał czy symbol. Dla osób, które mają tutaj pracę, to jest karta też surowej oceny i tutaj jeżeli macie w pracy taką osobę o jasnych włosach, kobietę, to musicie uważać, bo możecie otrzymać reprymendę. Może też oznaczać na przykład jakiegoś klienta, tak, jakąś osobę, która po prostu gdzieś tam wzbudzi pewne emocje i trzeba tutaj bardzo taktownie się zachować, by nie popełnić błędów. Przy tej karcie nie szarżujemy na pewno. Jeśli chodzi o emocje, tutaj już trochę lepiej, bo macie szóstkę pucharową i ta szóstka pucharowa jest o tyle fajna, kochani, że ona wskazuje na przykład jeżeli szukamy tej miłości, to może się okazać, że ktoś z bliskiego otoczenia, z rodziny wskaże nam taką postać lub ktoś właśnie z najbliższego otoczenia będzie tym kimś, kto okaże nam serdeczność, zainteresowanie, miłą atmosferę. Tutaj też możecie otrzymać przy tej karcie jakieś zaproszenie i warto się na to otworzyć. Na pewno ciepła, sympatyczna atmosfera, pełna takich romantycznych powiedziała, wyznań, czy ogólnie sytuacji, które będą sprzyjające i warto do tego gdzieś tam się skłonić i dążyć do poszukiwań. Dla osób, które mają kogoś, ta szóstka pucharowa na pewno wskazuje też, że dobrą atmosferę rodzinną, spotkania rodzinne, no wiadomo, teraz może nie jest to akurat aż tak no, oczywiste, ale może oznaczać ciepłe, miłe słowa ze strony bliskich osób, pojednanie, chęć poszerzenia rodziny. Jest to bardzo fajna karta dająca symbol tutaj zadowolenia właśnie z posiadania rodziny i bycia w niej po prostu. Tak więc tutaj bardzo dobre układy. Jeśli chodzi o zdrowie, Królowa Denarów. Królowa Denarów symbolizuje panią doktor, pielęgniarkę, osobę, która może Wam pomagać, na przykład w kwestiach zdrowotnych. I Królowa Denarów też wskazuje na inwestycje, czyli jeżeli w danym czasie nie zdarzało Wam się jakby tutaj wydawać na siebie i nie chcieliście tutaj no, po prostu płacić za leczenie gdzieś tam, czy za jakieś przedmioty, czy lepsze jedzenie, to jednak Królowa Denarów wskazuje na inwestycje, które się opłacą, na kalkulację, która jest ważną i myślę, że tutaj jeżeli zainwestujecie, będziecie myśleć pragmatycznie, to ta karta pomoże Wam wyjść z impasu, natomiast jest symbolem wydatków mimo wszystko, ale takich pozytywnych, konkretnych, które dają też super fajne rezultaty na przyszłość, czyli nie wydajemy pieniądze, bo tak, tylko wydajemy mądrze, roztropnie i jakby konsekwentnie. To jest karta pozytywna oczywiście, dająca też dobre wiadomości, na przykład jeżeli oczekujecie jakiejś wiadomości odnośnie stanu zdrowia. Zwróćcie uwagę oczywiście na kwestie związane z układem gastrycznym, przemianą materii. Być może właśnie też będzie potrzeba zakupu lepszego, w cudzysłowie, jedzenia, zainwestowania w siebie, by te zdrowie było po prostu lepsze. Tak więc tego się trzymamy. Wszystkiego dobrego. Ja przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku bliźniąt. Witam Was serdecznie, z tej strony oczywiście Wróżka Apolonia. Zobaczmy, co Was czeka w tym czasie i na co możecie liczyć konkretnie. Już patrzymy. I tak, na pracę macie pustelnika, na emocje siódemkę pucharów, no i na kwestie zdrowotne księżyc. Jeśli chodzi o pracę, pustelnik, tak, specyficzna karta, karta indywidualnych wyborów, izolacji, samotności. Może być tak, że jeżeli szukacie tej pracy w tym tygodniu, albo wybierzecie zupełnie inny kierunek niż do tej pory miał być on tutaj zamierzony, albo po prostu nie będziecie szukać tej pracy, bo będziecie chcieli jeszcze jednak się zastanowić, przemyśleć te pewne kwestie, albo po prostu będziecie dążyć do założenia na przykład własnej firmy i to też wymaga gdzieś tam indywidualnego zaangażowania. Tak czy owak jest to karta raczej izolacyjna, wymagająca dużej refleksji i poszukiwania właściwej ścieżki.
Natomiast dla osób, które mają pracę, jest oczywiście kartą dwutorową, może oznaczać w pierwszej intencji na przykład osamotnienie w pracy, skupienie się na obowiązkach i taka izolacyjność, taka po prostu. Natomiast dla niektórych też może oznaczać chęć odejścia z pracy, tak? Czyli już planowanie <clears throat> oddalenia się tak naprawdę na poziomie duchowym i sytuacyjnym. Jeśli chodzi o kwestię tutaj uczuć, siódemka pucharów, no jest to karta fajna, bo wskazuje na wielość wyborów, czyli może się ukazać Wam wiele osób czy opcji odnośnie wyboru w sferze emocjonalnej, no i to jest super, no ale z drugiej strony to jest karta też zastoju, bo zbyt wiele opcji może powodować zastój i zastanowienie i iluzję. Tutaj trzeba uważać, by mimo wszystko nie dać się unieść fantazji, bo wy możecie po prostu popełnić jakieś błędy. Tutaj nie wszystko co złoto, co się świeci i o tym pamiętamy. Jeśli chodzi o osoby, które tutaj mają kogoś, siódemka pucharowa może oznaczać też trudne wybory w ramach relacji, zbyt wiele gałęzi, które będziecie chcieli omówić, czy będziecie chcieli załatwić w ramach partnerstwa. Tak czy owak też będą pojawiać się różne właśnie dylematy, iluzje, fantazje i też trzeba uważać, by tutaj nie dać się ponieść właśnie takiej iluzji, bo ona może wskazywać na fałszywe też intencje. Tak więc tu cokolwiek robicie, róbcie to z rozwagą i wybierajcie rozważnie też mimo wszystko. Nie łapiąc też wszystkich, że tak powiem, srok za ogon, kolokwialnie mówiąc. Natomiast <clears throat> karta na zdrowie, tutaj księżyc. Ten księżyc jest kartą też iluzji i też jakby odrealnienia, czyli możecie na przykład źle oceniać swój stan zdrowia, na przykład stwierdzicie, że bardzo dobrze się czujecie, a w głębi jednak coś się będzie działo. Tak i możecie po prostu fałszywie oceniać sytuację, albo będziecie bardzo zdołowani czymś, będziecie myśleli, że to jest tak zwany koniec, nie wiem, jakieś bardzo złe, czarne myśli się ukażą, a tak naprawdę wasz stan zdrowia wcale nie będzie taki zły, nie będzie to dążyć do jakiegoś destrukcyjnego układu tak naprawdę. Tutaj trzeba uważać właśnie na chwiejności. Troszeczkę nerwy, emocje będą poruszone. No i czasem jest to karta też ciąży, tak, jeżeli tutaj na przykład gdzieś tam czekacie na ten moment lub nie, tak naprawdę może wskazywać to na ciążę i iluzję też w związku z tym oczywiście ukazane. Natomiast sama w sobie karta nie jest zła. Pamiętajcie, że jest to karta czasowa i jest to tutaj oczywiście układ na ten tydzień. Mam nadzieję, że się spodobało wszystko tutaj, co zostało przedstawione. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.